Czym są martwe konta, na których w skali kraju zgromadzone są bardzo wysokie środki, w jaki sposób dotrzeć do tych kont oraz co dzieje się z pieniędzmi, po które nikt nie zgłosi się do banku. O tym w informacjach prawnych. Zajmiemy się dzisiaj tematem martwych kont, choć powiem, że na pierwszy rzut ucha pojęcie nie jest do końca znane, ale wydaje mi się, że zjawisko jest dość powszechne i właściwie nikomu z nas nie jest obce. Co to są martwe konta?
Martwe konta, czy też uśpione konta, to konta osób, które niestety zmarły. Takie konta dalej funkcjonują, najczęściej one są wygaszane przez banki, natomiast środki te przetrzymywane są na nieoprocentowanych rachunkach. Problemem jest to, że najczęściej osoby bliskie nie wiedzą po prostu o tym, że osoba zmarła miała takie konto, a nawet jeżeli wiedzą, że takie konto mogło być, nie wiedzą, w którym banku.
O jakiej skali zjawiska mówimy i czy jesteśmy w stanie oszacować, jak wielkie pieniądze ukryte są na tych uśpionych kontach?
Trudno jest oszacować to z uwagi na to, że informacje dotyczące rachunków bankowych objęte są tajemnicą bankową. Mowa jest o kilkudziesięciu tysiącach rachunków bankowych i od kilkuset milionów do nawet kilkunastu miliardów złotych, które spoczywają na tych rachunkach.
Co się dzieje obecnie z takimi rachunkami?
Obecnie spadkobiercy mają bardzo utrudnioną drogę do tego, aby ustalić, czy, a jeżeli tak, to w jakim banku znajduje się rachunek bankowy. Niestety mamy do czynienia z około 1000 instytucji różnego rodzaju finansowych, od banków poprzez spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe czy towarzystwa ubezpieczeń na życie. Niestety nie ma innej drogi niż indywidualne zapytanie każdej z nich, co z reguły odstrasza, a często wręcz uniemożliwia ustalenie, gdzie taki rachunek bankowy się znajduje.
Czy zapowiadają się jakieś zmiany? Czy możemy się spodziewać, że ten dostęp do informacji na temat takich kont będzie łatwiejszy?
Od 1 lipca 2016 roku wprowadzono wiele zasadniczych ułatwień dla spadkobierców umożliwiających poszukiwanie tych rachunków.
Jakie są główne założenia tej ustawy bankowej, która ma, mam nadzieję, na celu ułatwić nam dotarcie do takich kont i do środków, które są na nich?
Przede wszystkim utworzony zostanie centralny rejestr informacji o rachunkach bankowych.
Ułatwi on dotarcie do informacji, w którym banku czy też w której kasie spółdzielczej znajduje się rachunek. Ponieważ będzie to centralny rejestr, będzie umożliwiał otrzymanie informacji w każdej placówce każdego dowolnego banku czy też spółdzielczej kasy oszczędnościowo-kredytowej.
No właśnie, to będzie informacja tylko dotycząca banków?
Ta informacja będzie dotyczyła rachunków, które są w bankach i spółdzielczych kasach oszczędnościowo-kredytowych. Nie będzie on niestety obejmował informacji o rachunkach chociażby maklerskich, czy też o różnego rodzaju funduszach inwestycyjnych czy polisach na życie.
Czy możemy zapytać w dowolnym banku o takie uśpione konto, czy ono istnieje, czy jest?
Tak, dzięki temu, że mamy do czynienia z centralnym rejestrem czy centralną informacją, w dowolnej wybranej przez nas placówce będziemy mogli otrzymać informację o rachunku znajdującym się również w innym banku czy też w innej kasie.
Zapewne takie zapytanie trzeba będzie złożyć w formie pisemnej. A ile czasu ma bank na udzielenie nam takiej informacji?
Bank powinien nam udzielić informacji niezwłocznie. Możemy się spodziewać, że być może będzie to niejako w czasie rzeczywistym. Może się okazać, że będzie to okres nie dłuższy niż kilka dni.
Jakie dokumenty musimy złożyć do banku, żeby otrzymać taką informację?
Po pierwsze, oczywiście dokument tożsamości będziemy musieli okazać, aby zidentyfikować naszą osobę. Po wtóre, oczywiście dokumenty, które poświadczają nasze dziedziczenie po osobie zmarłej, do której należał dany rachunek bankowy. Będzie to albo orzeczenie sądu o stwierdzeniu nabycia spadku, albo notarialne poświadczenie dziedziczenia. Musimy się spodziewać, że będziemy musieli okazać oryginał tego dokumentu.
Czy będzie nas to coś kosztowało?
Niestety tak. Wysokość opłaty nie jest jeszcze dokładnie znana. Niemniej jednak w trakcie prac nad ustawą była mowa o tym, że koszt uzyskania takiej informacji będzie oscylował w granicach 50 zł.
Kolejna zmiana ma polegać na tym, że banki będą miały obowiązek informowania osoby otwierającą konto w ich banku, że ma możliwość wskazania osoby, która otrzyma środki na wypadek śmierci właśnie z tego konta.
To w istotny sposób ułatwi i uprości nam otrzymanie tych środków, które spoczywają na uśpionym koncie. Nie trzeba będzie wówczas przedstawiać czy to postanowienia sądu o stwierdzeniu nabycia spadku, czy też potwierdzenia dziedziczenia.
Czy ta sytuacja będzie też dotyczyła tych kont, które już są otwarte? Czy banki będą miały obowiązek poinformowania obecnych swoich klientów, że mają taką możliwość?
Tak, bank będzie musiał w ciągu 6 miesięcy poinformować w sposób przyjęty do komunikacji ze swoim klientem o możliwości wskazania takiej osoby do już istniejących rachunków bankowych.
Czy banki, SKOK-i będą weryfikować same to, czy ich klient żyje? Czy ten rachunek jest już tak zwanym uśpionym kontem, Czy dana osoba jeszcze z niego będzie korzystała?
Tak, na bank nałożono również obowiązek weryfikacji tego, czy posiadacz rachunku bankowego żyje. Jeżeli w ciągu 5 lat na danym koncie nie będzie dokonanych żadnych operacji, wówczas bank czy też spółdzielcza kasa będzie miała obowiązek wystąpienia do bazy PESEL celem ustalenia, czy posiadacz rachunku żyje. Jeżeli okaże się, że dana osoba zmarła, wówczas umowa rachunku bankowego będzie wygasać i bank będzie zawiadamiał osoby, które zostały wskazane jako upoważnione do otrzymania środków znajdujących się na rachunku, o tym, że mogą z takim żądaniem wystąpić.
To wspomnijmy może, bo pewnie warto wiedzieć, czy te pieniądze, które zgromadzone są na tych uśpionych kontach, są w jakiś sposób oprocentowane.
W momencie, kiedy umowa rachunku bankowego wygaśnie na skutek śmierci posiadacza, wówczas te środki będą przekazywane na osobny rachunek, gdzie będą waloryzowane w oparciu o wysokość inflacji.
Od kiedy te nowe zasady, które mają ułatwić nam pozyskanie pieniędzy z uśpionych kont, wejdą w życie?
Nowe zasady będą obowiązywać od 1 lipca 2016 roku.
Została nam jeszcze jedna kwestia do wyjaśnienia, czyli sytuacja, w której nie mamy spadkobiercy. Co wtedy?
W takiej sytuacji środki, które są zgromadzone na rachunkach tych uśpionych, będą dziedziczone przez gminę.
Wspomnijmy zatem, co w sytuacji, kiedy nie mamy osób, które mogłyby pobrać pieniądze z konta.
Jeżeli posiadacz rachunku bankowego nie wskazał osoby, która jest uprawniona do otrzymania środków w przypadku jego śmierci, wówczas musimy ustalić, czy są inni spadkobiercy, którzy dziedziczą po właścicielu rachunku. Jeżeli okaże się, że tych osób również nie ma, w takim przypadku środki zgromadzone na rachunku bankowym dziedziczyć będzie gmina z dobrodziejstwem inwentarza.
Czy to zadaniem banku jest ustalenie, czy są spadkobiercy danego konta? Czy bank tylko biernie czeka, czy ktoś się zgłosi, czy się nie zgłosi i po danym czasie te pieniądze właśnie przekazuje do gminy?
Bank nie ma obowiązku ustalenia kręgu spadkobierców. Zgodnie z regulacjami, o których mówiliśmy, bank będzie zasięgał informacji, czy dana osoba żyje. Natomiast nie będzie poszukiwał spadkobierców. W sytuacji śmierci naszych bliskich to do nas będzie należało jednak ustalenie, czy dana osoba miała rachunek bankowy, chociażby poprzez zasięgnięcie informacji w centralnym rejestrze. Taką informacją czy wskazówką może być chociażby fakt posiadania wyciągów z rachunku bankowego czy innych informacji, które będą przychodzić na adres osoby zmarłej.
Wpływy z martwych kont są to dodatkowe środki, które wpływają do budżetu gmin zupełnie nieoczekiwanie i dlatego są przeznaczane zazwyczaj na cele, na które w planowanych terminach brakuje nam środków. Dlatego tego typu przypadki zazwyczaj przekazujemy i realizujemy na drobne remonty chodników, dróg, placów zabaw, przeznaczamy na opiekę nad zielenią czy skwerami, parkami. Niemniej jednak w ostatnim czasie coraz więcej mamy przypadków w Zielonej Górze przejęcia spadków w nieruchomościach. Są to głównie mieszkania i domy, które pozostają po śmierci właścicieli bez spadkobierców. I wówczas takie nieruchomości po sądowej procedurze, która trwa zazwyczaj do 2 lat, stają się własnością gminy, która ma za zadanie zagospodarować bądź zbyć taką nieruchomość. Zazwyczaj oceniając, szacując wartość takiej nieruchomości, podejmujemy każdorazowe indywidualne decyzje, dlatego że bardzo często przejmując mieszkanie, dom, przyjmujemy zyski, ale przyjmujemy również bardzo często również straty, czyli zobowiązania, które spadkobierca zostawił, więc w takich przypadkach gmina ma również w każdym wypadku własny tryb postępowania i indywidualny tryb podejmowania decyzji. W ostatnich latach mamy tego typu przypadków znacznie więcej. Bardzo podobnie rzecz się ma, jeśli chodzi o samochody, które również po śmierci właścicieli przechodzą na majątek miasta. Są to również coraz częstsze przypadki i wówczas gmina może taki samochód wystawić na publiczne zbycie bądź przeznaczyć do własnych administracyjnych celów.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko, a informacje prawne dostępne są na stronie www.informacjeprawne.eu. Zapraszam.